Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Panie Marszałku, Wysoka Izbo! To, co dzisiaj się dzieje z cenami prądu, z cenami gazu, z cenami paliwa, to jest bezpośrednie uderzenie w przyszłość nie tylko gospodarki polskiej, to nie tylko godzi w nasze możliwości rozwojowe, to przede wszystkim jest dramat milionów polskich rodzin. Galopujące ceny prądu, galopujące ceny gazu, galopujące ceny paliw na stacjach benzynowych. To oznacza wzrost kosztów życia w każdym segmencie, bo oczywi-, bo oczywiście nośniki energetyczne to podstawa wytwórczości, produkcji, usług, wszystkiego, każdego rodzaju aktywności. I tak naprawdę to, co państwo robicie w tej ustawie, no to jest właśnie rolowanie, to jest odkładanie, to jest e, zwiększanie obciążeń w przyszłości. A tymczasem trzeba radykalnych kroków, które ukrócą tę drożyznę. I są tylko dwa mechanizmy, które mogą na to pozwolić, które postuluje Konfederacja. Pierwszy mechanizm: radykalne obniżenie opodatkowania wszystkich nośników energii. Prądu, gazu, paliw. To musi być radykalna obniżka tych podatków, bądź w ogóle zamrożenie stawek na pewien okres, dlatego że musimy ratować gospodarkę, musimy gospodarstwa domowe ratować. A drugim elementem jest oczywiście fakt, że nie tylko cena gazu rośnie i spalanie gazu jest nie tylko związane z ceną rosnącą na rynkach europejskich, na rynkach światowych. Jest to związane oczywiście z polityką energetyczną Unii Europejskiej. I oczywiście spalanie gazu, spalanie kopalin, oczywiście cena prądu to jest bezpośredni efekt polityki klimatyczno-energetycznej Unii Europejskiej. W związku z czym są dwie rzeczy, które należy zrobić. Natychmiast radykalnie obniżyć podatki i natychmiast wypowiedzieć pakiet klimatyczny, wypowiedzieć unijną politykę klimatyczno-energetyczną. To jest, to są dwie rzeczy, które w tej chwili trzeba zrobić, żeby ulżyć gospodarce, żeby nie nastąpiła katastrofa i ekonomiczna, i społeczna w Polsce. I tego domaga się Konfederacja.
Dziękuję serdecznie.